Oficjalnym patronem mojego kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para. Zaczynamy kolejny dzień, 30 lipca dzisiaj. Wczoraj nic nie nagrywałem, bo robiłem, już Wam pokazuję, robiłem obramówkę tego okna z tyłu. Także to samo co na przednim oknie. O, nie chciałem się powtarzać, zrobiłem wszystko bez nagrywania. Także powklejałem nowe listwy. Trzymają się, super. Coś o, mocny ten klej. Także to już wszystko na pewno jest wyschnięte, bo to oj, wczoraj zrobiłem. Także no już tego kleju oberwać nie można. Także zrobiłem nową obramówkę, poobrywałem te, jak to się nazywa, rączki manewrowe. Tutaj ta deska odpadła, była zgnita, także wstawiłem nową. Wstawiłem nową i skręciłem to takimi śrubami, którymi będzie przykręcona rączka manewrowa. Tutaj docisnąłem. Podoklejałem tą tapicerkę, powycinałem okna. To wszystko pójdzie pod uszczelkę. No i jednak zrobiłem tą, znalazłem czystą blachę, grubą, nie taką tą dekarską. Wkleiłem tutaj kawałek materiału, także na dobrą sprawę zostało mi jeszcze wkleić tutaj materiał na przód, na tył. No i bardziej się boję dach. No ale to dzisiaj wieczorem przyjedzie Ania. Jutro zaczniemy robić. A co do tego mojego uchwytu, tutaj zobaczcie, ta blacha, no wkleiłem ją na klej mamut, także siedzi na pewno konkretnie. I tutaj ten magnes neodymowy i powiem Wam, że teraz naprawdę jest go ciężko oderwać. Tutaj będę musiał wkleić jakąś folię bezbarwną, żeby nie niszczyć laminatu. No i tak to będzie wyglądało. Także tutaj pyk. No teraz to konkret z tą blachą. Powiem, bardzo fajny pomysł. Jestem zadowolony z tego. I tutaj będzie lampka przyczepiona. Także co dzisiaj w planie? Dzisiaj chcę powklejać te białe maty. Nie maty, te plastiki maskujące okno. To chcę wkleić i pozakładać już uszczelki okna. No i będę walczył z klinem. Nie mam tej rurki, tak jak wszyscy polecają, FI22. No ale może ją jeszcze gdzieś załatwię. Także dzisiaj wklejam plastikowe osłonki i zobaczymy, jak to będzie szło. Także to już nagram, bo tego jeszcze nie było. A jeszcze Wam pokażę, co zrobiłem wczoraj. Zrobiłem coś takiego. Cyk. Tutaj idzie ta listwa trzymająca okno. Także zrobiłem taką jakby uszczelkę z kleju do montażu szyb.
Na to pójdzie listwa z matą butylową. Także myślę, że uszczelka będzie super, tu już nic nie powinno zacieknąć. Także tutaj będzie w ten sposób. No i zaczynamy. Biorę się za luzowanie tych zacisków. Zobaczcie, musiałem wyrwać tą listwę. Listwę trzymającą okno, bo uciąłem za grubą i między tą listwą a tą do okna było no ponad pół centymetra. Ta wyżej była grubsza i nie mogłem założyć tego plastiku maskującego. Tutaj te wszystkie opiłki, tutaj ta deska. Powiem Wam, że klej mamut jest rewelacyjny. Nie mogłem tego oberwać. Użyłem do tego takiego dłuta i po kawałku, po kawałku to obrywałem. Naprawdę trzyma super. Także biorę się za docinanie nowej listwy. Wklejam jeszcze raz, chociaż już nie ma mamuta. Już mi się kończy. I wkleję go na inny klej, na ten do wklejania szyb samochodowych, bo tego mam jeszcze dużo. Myślę, że też będzie trzymał, bo to już później jak wstawię okno, to już od tamtej strony będą śruby trzymały dodatkowo. Także biorę się za docinanie. Prace posuwają się dalej. Nie nagrywam tego, bo to w sumie nie ma nic takiego, czego już nie wiecie z for internetowych. Pokażę Wam, co zrobiłem do tej pory. Także można powiedzieć, że tył mam gotowy. No, ale to na razie tylko przyłożone, także to wszystko jeszcze zdejmę. Z przodu również już miałem to założone, zdjąłem, bo dokleiłem ten kawałek wykładziny. Teraz jeszcze tą listwę obsmaruję. Miałem tego nie robić, ale dam taką cieniutką warstwę kleju tego do szyb, żeby ten plastik tam trochę się przykleił. W sumie to i tak uszczelka trzyma, ale było przyklejone oryginalnie, to i ja przykleję. I jeszcze Wam pokażę, co zrobiłem na zewnątrz. Z tej strony również już obkleiłem taśmą izolacyjną. I tutaj dam cienką warstwę kleju tego do szyb, taką pseudo uszczelkę. Coś takiego. Jutro sobota, ale no niby przyjdą te uchwyty, rączki manewrowe. No to jutro już myślę, że poskładam te dwie ściany na gotowo. Jutro już będzie Ania, to przykleimy sufit na wykładzinę na sufit. Tutaj tą blachę jeszcze muszę obrobić, znaczy zakryć alufoksem i tutaj dużo nam zostanie wykładziny, także też dam wykładzinę.
I biorę się teraz za klejenie tutaj tego. I tak jak mówiłem, klej do szyb samochodowych. Cieniutką warstwę, tak aby tylko rozprowadzę po całości. I teraz przykleję tą białą część, białą osłonkę. No i ta strona będzie gotowa, także idę po tą osłonkę. No i dobra, tak jak widzicie, mam skończone okno, uszczelkę. Uszczelkę poprzykręcałem tymi wkrętami, a tak pod koniec wkręcania sobie pomyślałem dopiero, że przecież jeszcze idą te bolce do zamykania okna, tutaj idą te do siłowników trzymania i znając moje szczęście na pewno trafiłem w to miejsce, gdzie będę musiał przykręcić te bolce, dwa z tej po bokach. No ale to zobaczymy, tego białego klina jeszcze nie będę wkładał, dopiero jak przymocuję okno. Będę wiedział, na jakiej wysokości są te zatrzaski, to wtedy będę mógł jeszcze zmienić te śruby. Na tą chwilę okno jest wyczyszczone, znaczy tu gdzie klej mi wychodził, wytarłem nitro. Jest czysto, uszczelka założona, także jeszcze dam teraz od zewnątrz warstwę tego kleju. Zrobię tą cienką uszczelkę, tak jak mówiłem wcześniej.
I zobaczcie, wyszła taka mała uszczeleczka po szerokości, tam gdzie były śruby. Na to pójdzie listwa trzymająca okno. Będzie pięknie. Jeszcze muszę coś zrobić z tą dziurą, ale tu pewnie napcham szpachli. Także na tą chwilę gotowe. Przód gotowy, czekam aż to wyschnie. Okien jeszcze nie będę wstawiał, bo podczas nakładania kleju na wykładzinę on strasznie chlapie, znaczy jak się nie trafi, to leci jak, no wiadomo, w sprayu. Także na razie nie będę wstawiał okien, bo jak się chlapnie na okno, to ciężko zmyć. Także okna wstawię na samym końcu, po przyklejeniu tapicerki. Nie wiem, czy jutro zdążę, bo jutro musimy w miarę wcześnie wyjechać stąd. Także zobaczymy, co będzie. Muszę jeszcze pozmywać ten klej, bo widzę, że już kurczę, tutaj, no z której to strony jest. Tu, że i tu już pacnąłem. Także muszę wziąć nitro i teraz to wszystko umyć w ręce. Bo bez nitro nie ma szans, to nie schodzi. Także zmywam to wszystko i biorę się za tylną część. Witajcie w kolejnym dniu naszej walki z wykładziną. W dniu dzisiejszym mam pomocnika, dojechała Ania i bierzemy się za sufit. Walczymy. Porobiłem takie wypory, żeby trochę ułatwić. Tu już mamy okno. Możemy zrobić coś takiego. Także porobiliśmy wypory. No mamy ostatni kawałek materiału. No i nasz mały pomocnik chciał nam pomóc. Wykładzina już leżała tutaj na podłodze.
Chwycił nożyk,
My jeszcze robiliśmy jakieś tam przymiarki, jak zaczniemy to robić. A Filip sobie wziął nożyk i tu porobił takie, przeciął z jednej i tam z drugiej.
przyciął z tej i z drugiej.
No ze względu na to, że już nie mamy innego materiału, musimy to kleić tak jak jest, ale może nie będzie widoczne. Wczoraj zrobiłem już tylną ścianę. Okleiłem na gotowo, tylko przykręcić tą białą osłonę. Także już nam został tylko dach. No i wstawiamy meble. Także bierzemy się za klejenie tego na dachu. Zobaczymy, jak to będzie szło, bo już widzę, że będą nerwy.
Już jesteś spięty.
Zobaczcie, co zrobiliśmy do tej pory. Ania walczy jeszcze z wykładziną. Ciężko, ciężko idzie na suficie. Ja w międzyczasie zrobiłem nowe rączki manewrowe, które dzisiaj przyszły. Poprzyklejałem na klej do szkła oczywiście na śrubach. To już było zrobione wczoraj. Dzisiaj zrobiliśmy wykładzinę na suficie. Tak to wygląda, no nie jest to za pięknie. Tu już przykleiłem jeden haczyk, przykręciłem na próbę. Tutaj komponowaliśmy takie trójkąciki. Źle to nie wygląda, trzeba się naprawdę przyjrzeć, żeby to zobaczyć. Tutaj łączenie ściany z dachem jest zrobione do czoła. Nie na zakładkę, tylko przytknięte jedno z drugim. No też to źle nie wygląda. Z tyłu zrobiłem tak samo, że jest no po prostu przytknięte. Tutaj dotąd pójdzie ławeczka, także tego nie będzie widać. Tutaj powycinane światełka. Już przykręciłem tu listwę, no ale jeszcze tutaj będę później posmaruję klejem. No ale wkleiłem tutaj również te rączki manewrowe. Także tutaj zobaczcie, tutaj trochę gorzej wyszło. Najgorzej powychodziło tam w rogach. Jeszcze kawałki materiału brakuje, ale to coś się podokleja. Także działamy, lecimy dalej. Dzisiaj już będziemy kończyć, bo musimy jechać do siebie. No i skończył nam się klej. Po raz kolejny zostało jeszcze go dosłownie troszkę, a jeszcze trzeba obkleić dach. Ten otwierany. Już go obkleiłem alufoksem, jeszcze tylko wykładzina.
I to będzie skończone. Tutaj skończymy tą tapicerkę całą. Także już końcóweczka. Następnym razem jak przyjedziemy, pewnie za półtora tygodnia, już mamy 2 tygodnie urlopu. Także trochę podziałamy. I chcemy zrobić... No już musi być na gotowo zrobione wszystko. Także parkiet mamy już kupiony na podłogę, <laughs> pseudo. <laughs> Także wykładzina już jest. Jeszcze tylko no wykładzina, wstawimy meble. Meble jeszcze wszystkie trzeba wypolerować. No i doprowadzić przyczepkę z zewnątrz do ładu, bo to brudnymi łapskami wszędzie podbijane brudy. Także trzeba będzie ją dobrze umyć. Wypoleruję ją maszynką tą oscylacyjną, polerką. No i będziemy wstawiać na sam koniec, już na samiusieńkim końcu wstawimy okno. Także trzymajcie się, zapraszam do kolejnego odcinka. Zapraszamy
Bye bye.
i oglądajcie dalej <laughs> naszą mękę i wyciągajcie wnioski, czy jest sens kupić taką przyczepę i ją remontować, bo mi się wydaje, że lepiej kupić gotową. Także trzymajcie się, cześć.